Prawnik Krzysztof Izdebski wskazuje na błąd Koalicji Obywatelskiej, która skierowała zbyt mało mężów zaufania do komisji wyborczych, co utrudnia dokumentowanie nieprawidłowości. Komitet Wyborczy Rafała Trzaskowskiego złożył protest w Sądzie Najwyższym, domagając się ponownego przeliczenia głosów. Wiceminister Cezary Tomczyk podkreśla, że analiza wyników wykazała nieprawidłowości, takie jak wzrost liczby głosów nieważnych w komisjach, gdzie Trzaskowski wygrywał. Izdebski zauważa, że choć teoretyczne wyliczenia wskazują na różnice w głosach, brak jest jednoznacznych dowodów na fałszerstwa. Minister Sprawiedliwości Adam Bodnar zapowiedział możliwość utworzenia zespołu śledczego do zbadania sprawy. Premier Donald Tusk podkreśla, że rząd nie powinien ingerować w procedury wyborcze, ale wszelkie sygnały o nieprawidłowościach muszą być sprawdzone. Izdebski wskazuje na potrzebę zmian w kodeksie wyborczym przed wyborami w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Na warszawskim lotnisku Chopina Straż Graniczna trzykrotnie interweniowała w związku z naruszeniami zasad bezpieczeństwa przez pasażerów. Major Dagmara Bielec z Nadwiślańskiego Oddziału Straży Granicznej poinformowała, że incydenty miały miejsce w miniony weekend. Pierwszy dotyczył trzydziestosiedmioletniego obywatela Gruzji, który nie stosował się do poleceń załogi i używał wulgaryzmów. Po wylądowaniu samolotu z Tbilisi mężczyzna został wyprowadzony i ukarany mandatem pięciuset złotych. Kolejne dwa incydenty dotyczyły pasażerek z lotów z Dohy i Wiednia, które paliły papierosy na pokładzie, mimo ostrzeżeń personelu. Obie kobiety również zostały ukarane mandatami. Major Bielec podkreśliła, że takie zachowania są niedopuszczalne i stanowią zagrożenie dla bezpieczeństwa lotu oraz pasażerów. Były przewodniczący Państwowej Komisji Wyborczej, Wojciech Hermeliński, zasugerował, że głosy oddane w ostatnich wyborach prezydenckich powinny zostać ponownie przeliczone. W programie Pytanie Dnia w T V P Info Hermeliński wyraził wątpliwości co do prawidłowości wyboru Karola Nawrockiego, wskazując na potencjalne nieprawidłowości w liczeniu głosów. Zasugerował, że Państwowa Komisja Wyborcza powinna rozważyć wystąpienie do Sądu Najwyższego z wnioskiem o ponowne przeliczenie głosów, jeśli uzna, że istnieją istotne naruszenia prawa. Rzecznik Sądu Najwyższego, sędzia Aleksander Stępkowski, poinformował, że zarejestrowano ponad trzy tysiące protestów wyborczych, a liczba ta może być wyższa, gdyż nie wszystkie protesty zostały jeszcze zarejestrowane. Czy uważasz, że głosy w wyborach prezydenckich powinny być ponownie przeliczone?
Chcesz więcej? Kliknij obserwuj i bądź na bieżąco.